Potrzebujemy popytu, do którego włożymy skittlesy. I wszystko zalejemy pyszną czekoladą. Czekamy, aż wszystko zastygnie. I mamy coś takiego. Ale super to wyszło. Ale to będzie pyszne. Mój tort gotowy. Ojej! Ale efektownie wygląda, brawo! Myślę, że mój tort z ciastek Oreo też będzie całkiem dobry. Najważniejsze, żeby nie żałować ciastek. Co za aromat! Chcę rozłożyć ciastka na całej powierzchni tortu. Myślę, że to fajny pomysł. Tylko spójrzcie, jak fajnie mi wyszło. Wcale nie gorzej niż Tedowi. No rzeczywiście nieźle. Ale u mnie wyjdzie jeszcze lepiej. Będę ozdabiać mój tort czekoladowymi batonikami Kit Kat. Jestem pewien, że mój tort będzie najlepszy.
Oh yeah.
Patrzcie! Wygląda jak domek z czekolady. Tylko czegoś brakuje. Dachu! Ale za chwileczkę to naprawimy.